Siemanko widzowie, witajcie, zapraszam was na bardzo emocjonujące markowanie legendy tej gry Waffenträgera auf E 100, bo mogłem nim zagrać 30 bitew. Tak! Ja good, good, good! Dobrze. Waffenträger posiada świetny magazynek, wręcz zabójczy, ale niestety nie ma kompletnie pancerza, w szczególności na wieży. Jeżeli podjedziemy gdzieś zbyt agresywnie, bez wsparcia, to może się dla nas naprawdę to źle skończyć. Mamy tutaj 5 pocisków, które strzelają średnio za 560, czyli tak naprawdę możemy roznieść każdy 10. tier w jeden magazynek. Nie mam spota. Mam spota. WuTek kilka lat temu był dostępny normalnie w grze, ale w aktualizacji 9.15 Wargaming zdecydowało się na usunięcie tego pojazdu, no po prostu był zbyt toksyczny, sami zresztą widzicie, co tym magazynkiem można zrobić, a gracze, którzy mieli WTK, dostali grilla. Z wyłączeniem oczywiście chińskiego serwera, bo tam można było go kupić za normalne pieniądze. Przez ostatnie kilka dobrych lat wiele osób zastanawiało się, czy jest sens powrotu WTK, czy nie będzie on zbyt mocny, taki jaki był kiedyś. Gra, jakby nie patrzeć, bardzo mocno się zmieniła, zostało dodane mnóstwo nowych czołgów, jak i też bitwy są oczywiście szybkie. Ale scam. A dobra, on się jednym odbija, się jednym odbija. Nie no, widzowie. To jest pogrom ta bitwa. Nic nie zdążę zrobić. Jakie to są ulewy. No nie wiem, czy ja zdążę przeładować ten magazynek. O, Progetto jeszcze jest. Może i momentami są, ale w końcówkach trzeba przyznać, że tym WTK możemy zrobić naprawdę mnóstwo obrażeń. Pięknie. Udało się wyciągnąć ostatnim magazynkiem. Teraz jeszcze może wytłumaczę dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, dlaczego ja grałem WTK-iem, bo było specjalne wydarzenie pod koniec września, powrót Waffenträgera, gdzie mogliśmy właśnie dostać na wypożyczenie na określoną ilość bitew tego WTK. W moim przypadku ja miałem 30 bitew, a można było maksymalnie zagrać 55. Oczywiście w 30 bitew nie zmarkowałbym 10 tieru, ale jak dobrze wiecie, ja już wcześniej grałem WTK-iem i miałem na nim około chyba 80% biegłości. Dobra. Jakiś aktor chyba. Dobrze, odwrócony. Jeżeli chodzi o wymagania, to musiałem robić około 3850 uszkodzeń co bitwę, żeby nie spaść. I miałem trochę szczęścia, ponieważ na początku nie mogłem grać w WOTA, byłem na wakacjach i zobaczcie, jak te wymagania spadły. Spodziewałem się, że tylko kilka osób mogło grać tym WTK-iem przez te pierwsze dni, a potem już od 29 sierpnia tak naprawdę każdy miał tą możliwość i te wymagania spadały i spadały. Nie wiem, gdzie pojechać. Jakby był spotter na linię 8, to bym pojechał. No na Leopard nic, ale Progetto może zaświecić. WuTek może i ma świetne parametry działa, czyli 0,28 celności, bardzo szybki czas skupiania, świetna penetracja 352 APCR, jednak w rzeczywistości to różnie bywa. Kurde, ale unlucky. Mogę stać tu i coverować. Oni się przeleją. Kurde, ale będzie słabe bicie. Chociaż nie ukrywam, bywają też naprawdę fajne magazynki, co zresztą tutaj sami widzicie, ale według mnie najważniejsze to była ta rotacja i to, że ja przewidziałem, że przeciwnik właśnie tak będzie wyjeżdżać i będę go mieć jak na patę. A teraz to, co WTki lubią najbardziej, czyli wymiany. Mamy 5 pocisków po 560, też bardzo krótki czas pomiędzy tymi pociskami. Dzięki temu możemy naprawdę świetnie się wymieniać i kasować przeciwników jeden po drugim. Zresztą szkoda, że nie miałem tego szóstego pocisku, a przypomnę wam, że na samym początku WuTek właśnie miał 6 pocisków. Ale dałem maksa, no.
Więcej chyba się nie da. Zobaczcie teraz to dokładnie. Strzelam na ślepo, mam zbliżenie na razy 25 i dzięki temu mogę ocenić, czy trafiłem, czy nie trafiłem blindy w tego leoparda.
Nie weszło. Weszło. Weszło chyba.
Jeżeli trafiłem, to strzelam w to miejsce dalej. Ale magazynek. Ej! Ej! A to może zostawię bez komentarza. Dobra, muszę miasto cisnąć do końca i zrobić cross na Chieftaina. Git. Zajebiście. Ten to też agent. Pięknie to weszło, kurde. Wow! Kolejną wadą WTK, oprócz tego, że nie mamy pancerza, to jest to, że nie mamy też kamuflażu i świecimy się tak naprawdę wszędzie. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze słabą mobilność i na koniec czas ładowania całego magazynka to 52 sekundy i to jest naprawdę długo. Jest problem. 20 sekund, kurde, proszę, przeładuj tym WTK-iem. Ładuj, ładuj, Helga, ładuj! Pytanie za milion punktów, czy ja to zdążę przeładować? Chyba nie. Nie. 473 z HEK, nie? Zdążyłbym oddać jeden strzał chyba jeszcze. Jeżeli chodzi o mapy, to najlepsze dla nas będą takie miejsca, gdzie mamy sporo korytarzy, z których możemy się powychylać, oczywiście będąc schowani od artylerii i tu możemy robić naprawdę świetne wyniki. Okej, ja będę mieć bicie na Leoparda w sumie. I Leopard będzie mieć bicie na mnie. Powiem szczerze, że grając WTK musiałem być naprawdę ekstremalnie skupiony na tym, żeby wchodzić w te wszystkie dobre wymiany i nie zbierać za dużo, nie wychylać się gdzieś za mocno. No i serio to było bardzo oczywiście wymagające. Plus jeszcze ta presja, że zostało mi tylko i wyłącznie kilka bitew do rozegrania i więcej może WTK w ogóle nie będę mógł w stanie grać. On chyba strzelił. O kurde, myślałem, że mi polosuje. Nie no, muszę jechać. Nie wiedziałem, no. Dobra, ja się ustawię defensywnie jeszcze przez 20 sekund. Mamy lighty w fajnych pasywach. Dobra, mogę podjechać pod Progetto. O kurwa. <laughs> Mamy lighty w dobrych pozycjach. Minus AMX, minus coś jeszcze. Mam nadzieję, że nie mam perma. Mam perma spota. Stop! Od teraz koniec rozlewania napojów, zmieniam biurko. Już od dłuższego czasu zmagałem się z dosyć poważnym problemem, a mianowicie przez słabą stabilność biurka regularnie wylewały mi się energetyki na moje stanowisko. K***a mać, wylałem energetyka, no.
Trafić, co jest?
Chyba wylałem Red Bulla. Dlatego w ramach współpracy z marką PYspace otrzymałem biurko Supernova 221. Wysyłka w 24 godziny, a średni czas dostawy to 2-3 dni robocze i jest możliwość zamówienia z wniesieniem. Całe biurko mieści się w tych dwóch kartonach i jedyne, czego potrzebujecie, to tak naprawdę śrubokręt. Całość była naprawdę dobrze zapakowana, a w szczególności to oświetlenie, czyli LEDy, które znajdujemy w takiej tubie. Jest również instrukcja, ale jak dobrze znacie moje umiejętności manualne, po co nam w sumie instrukcja?
W powietrzu to ci powiem.
Ja jestem profesjonalistą. Lewą ręką.
No jak?
Tylko nie wiem, czy dobrze teraz kręcę.
Tak, dobrze.
No nie mogę. <laughs>
No lewo mnie trafisz?
Nie.
5 hours later.
Ty, to ma być imbus.
Czekaj. Przekazanie broni.
A ja tym wkręcę.
No tym będzie szybciej, nie?
No. Weszło z przebiciem. Montaż LEDów okazał się bardzo banalny, ponieważ mamy już gotową taśmę dwustronną, więc odklejamy tą jedną część i przeklejamy oświetlenie przeznaczone do tego miejsca. Nawet taki elektryk jak ja sobie z tym poradził, więc wy tym bardziej dacie radę.
Odwrotnie. Nadzoruję.
Czyli masz ludzi, tak? Od pracy i nadzorujesz. Ja tu jestem od nadzoru. Tak. Ja jestem nadzór.
Nadzór budowlany.
Jest prosto. Oficjalny test stabilności biurka. Nic się nie wylewa. Muszę pawiana zatrudnić do tej roboty.
No przestań już walić. Chłopie. To tak wali mocno.
Kolejny ciekawy test, jaki przeprowadziłem, to sprawdzenie, czy on faktycznie jest odporny na zarysowania. I rzeczywiście nie ma żadnej rysy, laminat zdał egzamin. Teraz pora na komputer i mamy naprawdę dużo miejsca na swobodny przepływ powietrza.
A po drugiej stronie półka i miejsce na książki dla załogi. Niby taki detal, ale według mnie bardzo funkcjonalny, czyli przepust na kabel. Dzięki temu możemy właśnie sobie lepiej zorganizować cały nasz ten cable management. A wszystko udało nam się złożyć w niecałą godzinę, więc jestem przekonany, że każdy z Was poradziłby sobie z tym zadaniem. A teraz pora na prezentację. Bardzo podoba mi się taki design biurka, chodzi mi oczywiście o te ścięte boki. Ale najważniejszym aspektem jest dla mnie jego wielkość, bo naprawdę jest tutaj dużo miejsca. Moje monitory właśnie mogę ustawić między innymi na podstawkach albo korzystając z ramienia i sam zastanawiam się właśnie teraz, czy nie umieścić trzeciego. Natomiast jeżeli chodzi o oświetlenie, to mamy dostępny taki pilocik już z bateriami i możemy właśnie sobie między innymi zmieniać kolory, czy też te wszystkie tryby po kolei, zmieniać też prędkość, nasycenie tych wszystkich naszych LEDów i tak dalej, i tak dalej. Tych funkcji jest naprawdę sporo. I jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem, dostajemy też takie zaślepki, które możemy wszędzie sobie zamontować w taki sposób, żeby nasze całe biurko właśnie było jednego koloru i nie było tych takich innych elementów. A jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tego biurka, to zapraszam Was serdecznie na stronę PYspace, gdzie możecie je kupić. Uwaga, bo do 26 października jest specjalna promocja i możecie dostać to biurko za 849 zł. Linki do strony znajdziecie w opisie, jak i w sekcji komentarzy. Jedna bitwa i wszystko w pizd. No i teraz to mamy prawdziwy roller coaster, no 5 bitew i 1,5 punktu procentowego. To jest do zrobienia, ale... Dobra. Nie. Nie. Ja pierwszego fraga zrobiłem, jest 1-6. Na lotnisku, to jest tak wolna mapa. No kurde, specjalnie mam lotnisko, żeby mieć długą bitwę. I co mam? Mam 2-7. 4 minuty, 3 minuty. W sumie to już nie wiem za bardzo co powiedzieć, ale dla takich chwil gra się tym WuTekiem AW100, żeby rozdawać tego typu magazynki. Odpa. Nie boisz się tym, Abram? Patrzcie, zgąskowali mnie i nie staranowałem. No. Nie. Nie. Mogłem poczekać dłużej, aż się typ i IS-7 wleje i wtedy się wychylać. Nie pomyślałem. To dobrze, dobrze, dobrze. Wygoń go. Nie! Dobra, może po gąsce wpadnę. Nie chcę zerwać od typa z trolla.
No chodź, stary z wywiadówki wrócił. Nie mają dużo czasu. Minuta. O nie. Nie wiem, gdzie jest. O kurwa. Dzięki za donata. No, Stachu prorok, bez kitu. Uuu. Mama le... O, zaświecił. Może po moim spocie. Przypomnę wam oczywiście, że nasze uszkodzenia plus uszkodzenia po gąsienicy albo uszkodzenia po spocie są traktowane tak samo i ta sumowana część to jest ten damage kombinowany, który, że tak powiem, powinniśmy robić. Dobrze, dobrze, dobrze. Uff. Nie sądziłem, że przoduję. Nie wiem, może blind był jakiś, może? Nie wiem. Był blind. Dostępne bitwy dwie. 94, 57. Miasto albo 1, 2. 2, 6, 8 chcę tam spuszować, dobra, tak jest. To ja go skoweruję. Już mam pomysł. I on jednym pignięciem zrobił, ja już wiedziałem, co on zrobi. On jedzie od razu na C1 agresywnie. Dobra. Początek bitwy, oni wszyscy byli skupieni na 268 V4. Oj, oj, oj. Ale pestki od grilla to ja się nie spodziewałem. Jak dostałem spota, to jest dętka. Czy oni mogą przejechać tu bez spota? Chyba nie. Wow. Co jest do... Przecież tu nie jest w ogóle drzewko przewalone na nic. No nie, no to jest stream snajpujący na Chieftainie, no. Akurat dwa razy blinduję w taką pozycję, tu nie ma żadnych krzaków, tu nie ma nic. I blinduję w tą pozycję, nie? Śmieszne, że muszę się schować przed stream snajperem.
Jest. Ten cały magazyn. O kurwa, 94, 96. Proszę, niech ktoś po spocie strzeli, niech ktoś po spocie strzeli, niech ktoś po spocie strzeli. Jeden blind był! Był jeden blind, no właśnie! Jeżeli ten blind siadł, to co zrobiłem? Jest, jest, jest! <laughs> Mamy to, mamy to, mamy to! Trzy małe na WTK-u. Ostatnia bitwa mi została. 3 odznaki na WTK-u, 30 bitew. Miałem tylko 30 bitew. I ja jeszcze z tym nie wierzę w tą bitwę. Po prostu nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Dzięki Uchter za suba. Dzięki widzowie, że byliście, kibicowaliście.